Jak to przy każdej skomplikowanej akcji <laughs> w powietrzu i na lądzie, i na wodzie może braknąć wachy, bo się właśnie odbywa śródtankowanie.
Kurwa.
Lejek.
Nie, nie ten lejek. Dobra.
<laughs> Umyję silnik. No i te.
Nie macie butelki jakiejś tam?
Dobra, organizuję butelkę. Nie będzie śródtankowania.
Podepnij linię, jedziemy stąd.
Ty, no tak, bo może podpiąć. Napiję się. <laughs> Dobra, game over. Jakby ktoś miał kiedyś problem, to jest to przemyślane już w tym momencie. Poprawiona wersja, silnik jest umyty.
Przy okazji antystresowa gruszka.
<laughs> Grucha antystresowy można sobie zwalić i wtedy się zatankuje.
Tak. Zamiast łowić musisz kurwa se odstresowywać się, kurwa.
Leje się tam co? Pełnego baku nie lej, żeby na zimę nie został.
Stara.
Waha droga, albo lej, bo watra będzie większy to.
O, już.
O, to odbiło?
Korek.
Odbiło?
Pod korek, tak.
No i dobrze. Jedziemy dalej.